Nie brakowało emocji na scenie Sieradzkiego Centrum Kultury. 7 grup wystąpiło podczas eliminacji do 31. Wojewódzkiego Przeglądu Teatrów Dziecięcych. Jurorzy nie mieli łatwego zadania.
Dzieci są zawsze urocze, autentyczne, także to bardzo cieszy. Było bardzo dużo przedstawień, gdzie dzieci były właśnie autentyczne, gdzie nie było takiego ustawiania dzieci przez reżysera, co mnie bardzo cieszy, jeżeli dzieci właśnie mają możliwość do takiej swobody.
Podobnie było podczas eliminacji regionalnych do 31. Ogólnopolskich Konfrontacji Teatrów Młodzieżowych Centrum 2013. Wystąpiło 7 amatorskich grup teatralnych. Stopniowo ich liczba rośnie, choć niełatwo wyjść na scenę. Poddanie się ocenie publiczności i jurorów wymaga od młodych aktorów odwagi i determinacji. Jednak mimo stresu nie wyobrażają sobie, że mogliby zrezygnować. Teatr daje im możliwość wyrażania siebie.
Teatr na pewno wiele ich nauczy, wzbogaca się słownictwo, potrafią lepiej mówić po polsku, mają lepszą wyobraźnię, kształcą pamięć plastyczną. No wiele jest takich elementów, które później przydadzą się im w życiu codziennym, nawet kiedy będą mieli swoje dzieci i będą mogli korzystać z tego, co dał im teatr. No a przede wszystkim uczą się tego, że należy zawsze wybierać dobro, a zło karać.
Próbujemy w tym właśnie teatrze przekazywać przede wszystkim tą chęć grania, pokazania się innym, tak samo i między innymi zachęcać ludzi, żeby też po prostu przychodzili i bawili się razem z nami.
Teatr amatorski daje jednak młodym ludziom coś więcej niż tylko okazję do zabawy. Przyznają to ci, którzy myślą o karierze aktorskiej, jak i ci, którzy wybrali inną drogę życiową.
Myślę, że może się przydać takie właśnie, takie uniwersalne umiejętności właśnie w stylu kontrolowania stresu, radzenie sobie z tremą i no i ten. Nie wiem, czy bym chciał być aktorem. Chyba nie.
Na pewno chciałabym robić coś związanego z teatrem, ale nie robię sobie wielkich nadziei. Także jest póki co to i moja pasja, i hobby.
Dlaczego nie robisz sobie wielkich nadziei? Tak trudno jest być aktorem?
Wydaje mi się, że jest to bardzo trudna praca, że potrzeba wiele poświęceń do tego i przede wszystkim też talentu.
Nudno by było w życiu po prostu tylko chodzić do szkoły, czy tam po prostu się uczyć, to jest jakaś taka odskocznia, jakieś moje takie hobby. A co do tego, że tutaj koleżanka powiedziała, że lepiej sobie za dużo nie obiecywać, to też racja, bo później się człowiek mniej rozczaruje, ale na pewno będziemy jakoś tam próbować gdzieś zaistnieć.
Radek Rychłowski już podjął w tej sprawie poważne kroki. Za kilka dni jedzie na casting do filmu. Przyznaje, że wiele zawdzięcza pracy w teatrze amatorskim. To tam nauczył się być na scenie, wyrażać emocje i wcielać w postać.
Prowadzący zespół teatralny Face to Face Zbigniew Rudecki daje aktorom pewną swobodę. Mija jednak sporo czasu, zanim wyjdą na scenę.
Ci, którzy chcą ze mną pracować, siedzą na widowni. Oglądają, wyjeżdżają na różne przeglądy, podpatrują, a dopiero potem zastępują na przykład kogoś, bo różnie, rotacja wśród młodzieży jest bardzo duża, bardzo duża. Więc tutaj na szybko trzeba wymyślać pewne wyjścia. No i potem wchodzi na scenę i on już wie, po co tam istnieje, bo ktoś robił tak, ktoś robił inaczej, a on ma pomysł na siebie jeszcze inny. No więc tu chodzi o wyrażenie swoich własnych emocji, a nie kopiotwórczość.
To ważne zwłaszcza podczas przeglądów. Jury nie ma łatwego zadania, bo często poziom jest bardzo zróżnicowany. Jedni dopiero zaczynają przygodę z teatrem, inni mają już spore doświadczenie. Ocenić jednak trzeba.
Ta idealna sytuacja to wtedy, kiedy młodzi ludzie wiedzą, o czym mówią ze sceny, wtedy, kiedy jest jakaś myśl w przedstawieniu cenna, kiedy publiczność tę myśl przechwytuje, no i kiedy jeszcze strona plastyczna i muzyczna jest też przypilnowana.
Tym razem jury najwyżej oceniło spektakl I tylko widzę ich twarze. Zespół teatralny Ekstrakt z Sokolnik będzie reprezentował powiat sieradzki na eliminacjach wojewódzkich 31. Ogólnopolskich Konfrontacji Teatrów Młodzieżowych Centrum 2013.
Kim są te dziewczyny na zdjęciach? Ta miała takie piękne oczy. Ta umiała tak cudownie tańczyć. A ona świetnie grała w klasyki.
Pętliczek, czerwony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego bęc.
Jestem Helenka. Nazywam się Sara. Zawód taty szewc. Chcę zostać krawcową.
Rachela. Mój ojciec jest rolnikiem. Też chciałabym być artystką. Mam na imię Maria. Tata jest rolnikiem. Chciałabym mieszkać w wielkim mieście i mieć bogatego męża.
Nazywam się Erna. Tata jest kupcem. Chciałabym prowadzić największy sklep w mieście.
Jestem Janka. Tata rolnik. Chcę zostać nauczycielką.
Estera. Chcę być szczęśliwa.
Ekite, pekite, cukite, me.